Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Bercik i kontynuujemy naszą przygodę w grze Death Stranding. Jak pamiętacie, teraz musimy połączyć bandę prepersów, ale nawet mi tutaj ich nie pokazuje, gdzie oni są. Mhm. Chyba najpierw muszę przyjąć zlecenie, żebym ich... O, dobra, czekajcie.
Naszym głównym zadaniem w regionie jest stworzenie zastępstwa dla stacji pożartej przez smołę. Najpierw musimy włączyć schron z naukowcami do sieci chiralnej. Póki co nic nie wiemy o położeniu Amelie, ani o zamiarach Hicksa. Niepokoi nas to tak samo jak ciebie. Bez węzła granicznego niczego się nie dowiemy. A to oznacza, że musimy podłączyć ten region. Zacznij od geologa i paleontologa. Paleontolog ma coś dla biolożki Ewo, więc ją najlepiej zostaw na koniec. W ten sposób dokonasz dostawy i podłączenia za jednym zamachem. Kiedy wszyscy już będą w sieci, wróć tu. Wówczas będziemy mogli się zająć tą straconą stacją.
Aha, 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 aha. Zlecenie dla Sama. Musimy przyjąć... O kurde. O ja pierdzielę. Uuu, będzie problem. Czuję, że
Jeden z naszych geologów prowadzi badania nad skamielinami w poszukiwaniu śladów prehistorycznych wymarć.
umrzemy.
Jego prace archeologiczne trwają już od jakiegoś czasu, a ostatnio zaczął mieć objawy skażenia chiralium. To najprawdopodobniej efekt ekspozycji na promieniowanie chiralne. Dopóki nie odkazi stanowiska, prace będą wstrzymane. A on sam nie wyzdrowieje. Tak więc musisz mu dostarczyć neutralizator chiralium.
O, ten coś jeszcze chce nam powiedzieć.
Warstwa, którą badali, datowana jest mniej więcej na końcówkę kredy.
Die Hardman. Die Hardman.
Doszło wówczas do tak zwanego wymierania kredowego, które położyło kres dominacji dinozaurów, oddając ziemię we władanie małym ssakom.
Dobrze mówię.
To najbliższe nam chronologicznie i jednocześnie największe spośród pięciu masowych wymierań. W każdym razie, nasz zespół odkopał coś niesamowitego. Nie zgadniesz. Fragment plaży. I jeżeli naprawdę tak było, to dokonał niezwykle przełomowego odkrycia. Dlatego sam musisz jak najszybciej dostarczyć mu ten neutralizator chiralium. To bardzo ważne.
Jeszcze jedno, Sam. Tym razem musisz dostarczyć bombę z antymaterią. Paleontolog Bridges potrzebuje jej na wykopalisku. Skamieliny, które chce zbadać, znajdują się pod grubą warstwą smoły. Aby się do nich dostać, musi ją wysadzić. Chyba nie muszę ci mówić, jak ostrożny musisz być z materiałami wybuchowymi wysokiego rażenia. Choćby nie wiem co, pojemnik musi dotrzeć w jednym kawałku.
Oj, zaczynają się schody.
Ocieplacz. Niezbędny element wyposażenia na zimną pogodę, wyjątkowo użyteczny w ośnieżonych górach.
No dobra, no to zrobimy jeden. Jeden bierzemy. A, nie, umieść w pojeździe wszystko.
Sam, chcę ci tylko przypomnieć, że musisz naprawdę uważać z tą bombą z antymaterią. Zwłaszcza umieszczając ją w bagażniku albo pojeździe. Wszelkie nieprawidłowości aktywują alarm. Nie lekceważ tego.
Postaram się, chociaż będzie ciężko. Ocieplacz. E, ocieplacz, ocieplacz. Dobra, na razie w pojeździe. Oj, będzie ciężko. No dobra. Próbujemy. Najpierw musimy pędzić tu, do geologa. Gdzie jest on? To nie on. To też nie. Gdzie on jest? Tam. O nie, nie dałem, żeby... Oj, zacznie, zacznie się.
Sam. Więc Hartman powiedział ci o jeziorze. O tym, jak tamten atak zmienił jego życie.
Hartman.
Nie dość, że stracił rodzinę, niewiele brakowało, a sam by przepadł. Serce i płuca odmówiły mu posłuszeństwa na dwadzieścia jeden minut. W normalnych okolicznościach by zginął. Hipotermia terapeutyczna ocaliła mu życie, ale czas spędzony po tamtej stronie odcisnął na nim trwałe piętno. W wyniku wstrząsu wzmocniły się jego zdolności związane z D U M S. Teraz wykorzysta każdą okazję, żeby szukać swoich bliskich na plaży.
Przepraszam, Sam. Przebyłeś do mnie tak daleką drogę, a ja nie pożegnałem cię należycie. Bądź ostrożny. Jak już wspomniałem, w tym miejscu jest pełno śladów śmierci i zagłady. Nic dziwnego, że wynurzeni częściej się tu pojawiają. Pamiętasz modele z laboratorium? Powstały na podstawie opowieści świadków. Chociaż tobie pewnie wydały się dość dziwne. W końcu sam nie jeden raz stawałeś z nimi oko w oko. <laughs>
Dobra, <laughs> jak ja mam teraz tam... Ty, dobrze, pojadę tu w lewo i będzie git. Tylko żeby, kurde, w nic nie przypierdzielić. O nie. Zrobimy tak. O, nie mogę. Dobra, fajnie. Fajnie. Kurczę, no i jeszcze to. Będę musiał wysiadać i do nich strzelać, no inaczej tego nie zrobię.
Hej, miło cię znów mieć. Bez ciebie nie zaszedłbym daleko.
Na chwilę opuścimy chyba ten pojazd. No bo już tutaj, kurczę, się chowają. Eee, mam tutaj gdzieś przeciw wynurzonym. Dobra. Jeden praktycznie leży. Gdzie jest ko- Gdzie jest kolejny? Czy on tu się schował?
No trzeba to po trochu robić, bo inaczej to nic nie zdziałamy. O, tutaj jest, proszę. Ten. Ten. I ten. Dobra. Moje nogi nie dają rady. Ale musimy podjechać kawałek, bo inaczej, kurczę, nie damy rady. O, i będzie trzeba to tak stopniowo robić. Szkoda, że w samochodzie nie widzę, jak to. No to będzie trochę takie czasochłonne. Gdzie ty widzisz kogoś? Tu? A co on tu robi? Kurczę, najgorsze jest to, że ja mam tą bombkę. Ty, on przeżył? Ej! Co jest? To nie może tak być. Czemu on przeżył? No, ten też jest jakiś odporny?
Dobra, pobawimy się.
No przecież ja mu kurde... I gdzie on jest? No muszę tego tu jakoś... No i jak ja miałem mu kurde... No i jak ja mam to zrobić? On idzie prosto na mnie.
No i wiedziałem, ja nie umiem tej pępowiny. Ja... Wszystko mi wyrzucił, kurde, dziad. Tam gdzieś jest kolejny. No ja nic im nie zrobię. Graty mi moje oddaj lepiej. Oj, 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 oj. Nie wiem, czy nie lepiej by było, kurde, z nimi po prostu powalczyć. Ale dobra, mogę kawałek podjechać. To, że ja sobie odpalę nogi, to nic mi nie daje. Sprinta. Ha, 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 ha. A muszę być blisko tej bomby. Dobra, trzeba zobaczyć, co tutaj się znajduje. Dobra, tego mogę już. Dobra. Tamten niech sobie tam wisi. Tam widzę tego, ale to mnie nie obchodzi. No i co teraz? Mam już pusty ten przeciwko wynurzonym. Upuść. Ha, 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 ha. Tamten niech sobie siedzi tam, gdzie siedzi.
Dobra, idziemy po samochodzik. Oj, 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 ciężko będzie. Wiem, że to już pewnie mówiłem, ale no, kurde, skupiam się na tym, żeby to jak najlepiej zrobić i na razie nic nie wychodzi. To jest taki teren, że tutaj ich będzie chyba w chuj. No stopniowo. Jak to się mówi? Małą łyżeczką, a często, niż dużą i się zadławić. No dobra, no nic, nikogo tu nie widzę. Mogę zapisać to, czy nie? Nie mogę. Kurczę. Dawaj. Biegnij, panie Sam Porter Bridges. Wsiadaj do fury i jedziemy. Mam nadzieję, że to tylko ten odcinek był. Nie podoba mi się ten dźwięk. A. Tu już nikogo nie wyszukuję. Dobra tam. Się mówi jolo. O kurde. O ja pierdzielę. Ja nic tu nie widzę. Dobra, ale to jest już chyba zaraz obok. Zaraz obok. Kurczę, czemu tu jest tyle kamieni i tak mało widoczności? I teraz tam jeszcze jakoś wjechać.
Dobra, dobra.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Fragile Express zgodny.
Ty, patrz.
Jego zostanie zablokowana do dwóch wyjazdów i własnie zgodnie.
Co tylko nie to. Idziemy. Oj, oj, oj. Zrealizuj dostawę, dostarcz ładunek. Można zrealizować.
Dostarczam ładunek.
Sam Bridges! O, dzięki Bogu. Martwiłem się, że nie zdążysz na czas. Ale cóż, ostatnio bezustannie się martwię. Męczą mnie wizje znane tym, którzy cierpią na Dooms. Te o końcu świata. Za koszmary obwiniałem wyczerpanie. Skażenie chiralium nigdy nawet nie przyszło mi przez myśl. Ach, dobrze, że zdążyliśmy przed fazą samobójczą. Śmierć nie wchodzi w rachubę. Przecież nie zakończyłem jeszcze swoich badań. Nie ratujesz tylko mojego życia. Ratujesz moje wiekopomne dzieło. Zacząłem wątpić, że kiedyś dostanę te leki. Naprawdę jesteś dobry w te klocki. <laughs> Dziękuję.
No, zobaczymy. Dobra, wszystko podostarczane. Elegancko. Dobra, będzie połączony. O, prawie. O, i bot zrealizował swoją dostawę. Dobra, pięćdziesiąt. Dobra, tam. B. Jest dobrze. Zawsze to jakiś exp dla mnie. A ja coś dostanę za to? Czy nie? Nie wygląda.
Ach, tak, oczywiście. Czyń honory.
Kto to tam tak tupie? Słyszycie to?
Coś chyba się tam nieźle bawi. Dobra. Zaczep poziom drugi. Dobra. Teraz ja tu nie widzę możliwości jakiegoś łatwego przejazdu.
I tak oto zostałem częścią U C A i zyskałem dostęp do skarbca historycznych materiałów badawczych. Badanie skamieniałej plaży powinno teraz iść łatwiej. O ile ostatecznie dowiodę, że to właśnie to. Możliwość podzielenia się naszymi odkryciami jest równie ekscytująca. Czy wiesz, że znaleźliśmy złoża chiralium w warstwach sprzed sześćdziesięciu pięciu milionów lat? Dowód przedpotopowego wdarcia śmierci.
Materia chiralna istniała na Ziemi na długo przed pojawieniem się ludzi. Ta warstwa to udowadnia. Spójrz na to. Widzisz tę czarną bruzdę? Sądzimy, że to ona jest źródłem odczytów o obecności chiralium. W zamierzchłej przeszłości trzęsienia ziemi wywoływały topnienie wzdłuż linii uskoku, w efekcie czego powstawały warstwy pseudotachylitu. Nazywamy je skamieniałymi trzęsieniami ziemi. Wysnuwając analogię, tę białą bruzdę moglibyśmy nazwać skamieniałą plażą. Obecność chiralium w tej konkretnej warstwie nie może być przypadkowa. Daje nam podstawy, by twierdzić, że pierwsze plaże musiały się pojawić podczas wymierania kredowego. Pojawiały się też później. Dzięki sieci chiralnej zdobyliśmy dane wykazujące, że podobne skamieniałe plaże odkryto w warstwach odpowiadających innym wymarciom. Oznaczałoby to, że obecność plaż towarzyszyła całej Wielkiej Piątce wymierań i innym podobnym wydarzeniom. Dzięki temu, że rozbudowałeś sieć chiralną, dostrzegliśmy prawidłowości w danych z różnych źródeł. Popchnąłeś nasze projekty badawcze do przodu i sprawiłeś, że odzyskanie wszystkiego, co straciliśmy i rozwikłanie pozostałych zagadek stało się tylko kwestią czasu. A to przecież dopiero początek. Kto wie, czego się dowiemy, kiedy wszystkie węzły będą już w sieci.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie.
Oj, dobra.
Więcej informacji znajdziesz w terminalu dostaw.
Tak, znowu pewnie to mówię.
Zakazane. Używanie broni jest zakazane.
Dobra. Eee, odcinki będą krótsze, bo muszę nagrać trzy dzisiaj. Bo niestety później nie będę miał kiedy, a potrzebuję, to znaczy potrzebuję, chcę po prostu, żeby nie było dnia bez odcinka, no bo to w sumie moim zdaniem na razie jest spoko rozwiązanie. Po pracy sobie wracam, ogarniam się, siadam, nagrywam i ładnie, pięknie. E, więc tak, na tym ten odcinek zakończymy. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i lecimy w następnym dalej z tą bombką. Pa, pa!